Cześć! Jeśli jeszcze mnie nie znacie, to ja jestem Dawid. Nie byłem u fryzjera już 2 miesiące. Jesteście na kanale Barmani Bonanza TV i dzisiaj porozmawiamy sobie o prostych, kolorowych, warstwowych, słodkich drinkach z wódką. Pierwszy na tapet wjedzie koktajl Extravaganza, którego już sama nazwa brzmi zagadkowo. Jest to koktajl bardzo podobny do Barbados Sunrise, z tą różnicą, że wykonujemy go na wódce. W naszej wersji użyjemy sobie również likieru kokosowego. Charakteryzuje się on tym, że ma 4 kolory, 3 tak dobrze widoczne, jeden troszeczkę mniej, ale myślę, że bez problemu zaskoczycie waszych gości czy siebie samych, przygotowując tę propozycję. Plany były inne na ten odcinek, ostatni w kwietniu przed weekendem majowym, natomiast troszeczkę plany osobiste plus niesprzyjająca pogoda sprawiły, że dzisiaj będzie odcinek taki, a nie inny. Mam nadzieję, że jeśli zastanie Was deszczowy weekend, będziecie sobie go mogli osłodzić w ten sposób i uatrakcyjnić dzięki takim dwóm eleganckim, pięknie prezentującym się propozycjom, które są do wykonania we własnym domu. PS. Jeśli jeszcze tutaj jesteście, subskrypcja, łapka w górę. Lecimy z koktajlem.
Ekstrawaganza już gotowa. Jeśli ktoś z Was w tym momencie oburza się na plastikowe rurki, to tłumaczę, że właśnie w domowym barku skończyły mi się papierowe słomki, a rurki, których już obecnie kupić nie można, albo w sumie coraz trudniej kupić w związku z aktualizacją przepisów w całej Unii Europejskiej, są towarem deficytowym. No ja mam odłożone kilkaset sztuk na domowe potrzeby, ponieważ tego typu rurki czy słomki plastikowe, mimo że być może są mniej ekologiczne, to nie roztapiają się pod wpływem koktajlu. Natomiast kwestia ekologiczna jest dosyć sporna, jeśli chodzi o te słomeczki, ponieważ ja akurat mieszkam w gminie, w której mamy jeden z najnowocześniejszych w Europie zakład gospodarki odpadami i tutaj jeśli chodzi o tworzywa sztuczne, świetnie sobie radzą z recyklingiem, więc te słomki do delfinów na pewno nie trafią. Natomiast dobra, dosyć tego gadania. Spójrzcie, jaki to jest piękny koktajl, naprawdę ekstrawaganza, ekstrawagancja. Co prawda nie jest to pewnie jakieś tłumaczenie, aczkolwiek Myślę, że gdybyśmy tolerowali to, że koktajl może być jeszcze słodszy, troszkę więcej grenadyny, wtedy byłyby taki super miks kolorystyczny, czerwony, pomarańczowy, zielony przechodzący w niebieski. Najlepiej ten koktajl by smakował, gdybyśmy sobie przemerdali słomeczkami, aczkolwiek patrzcie, jak to w klasycznej wersji smakuje. Można powiedzieć, że teraz jest taki ten koktajl najfajniejszy, ponieważ w ogóle nie czuć alkoholu, bo go za dużo nie ma. Przy koktajlach warstwowych fizyka działa w ten sposób, że im mocniejszy alkohol, tym jest lżejszy i unosi się wyżej, ma po prostu mniejszą gęstość, tak się mówi, lżejszy, cięższy. I może to być mylne, bo im alkohol mocniejszy, tym lżejszy. Gdybyśmy nalali tutaj spirytus, no to byłby na samej górze, bo ma 96%. Natomiast syropy, które mają najwięcej cukru, opadają na dno, przez to jeśli macie taką wiedzę, wiecie jakie macie likiery, syropy, można się świetnie bawić. I tak też się będziemy bawić przy następnym koktajlu. Jeszcze chwileczkę. Dopełnimy degustacji. Po prostu super, super wchodzi. Polecam każdemu, na pewno umili wieczór, czy to przy pięknej pogodzie, czy mniej pięknej. Koktajl jest bardzo, bardzo fajny. Nie czuć praktycznie w ogóle wódki. Łatwo zapamiętać proporcje. Mamy 4 razy 20 plus sok pomarańczowy, 20 ml grenadyny, 20 ml wódki, 20 ml likieru blue curacao i 20 ml likieru kokosowego. Ja użyłem Malibu. Możecie spróbować zrobić to na syropie blue curacao, aczkolwiek wtedy dałbym trochę więcej wódki i wyeliminowałbym Malibu, żeby te składniki ładnie się rozmieszały, przez co będą lżejsze i będą miały większą szansę, żeby pojawić się na górnej warstwie. Natomiast teraz przejdziemy do podobnej propozycji, aczkolwiek jeszcze łatwiejszej w przygotowaniu. Zapraszam do oglądania.
I nasz koktajl Double Ocean, bo pod tą nazwą najczęściej jest spotykany, jest gotowy. Nie jest to jakaś klasyczna receptura, dlatego tutaj z nazewnictwem może być różnie. Aczkolwiek co jest ważne do przygotowania tego drinka, żeby osiągnąć taki efekt, potrzebujemy syrop blue curacao i likier blue curacao lub ewentualnie, w sumie szkoda, że nie sprawdziłem, można by zaeksperymentować z samym syropem na dnie, a tutaj syrop rozmieszany jest z jeszcze większą ilością wódki. Możliwe, że też zdałoby to egzamin. Nie radziłbym się też na sztywno sugerować proporcjami z tego odcinka, ponieważ tego typu szklanki mają bardzo różne objętości. Jeśli byście chcieli przygotowywać ten koktajl w innym szkle, to myślę, że jeśli chodzi o alkohole i syropy, to syrop najlepiej sobie tak wlać na oko, bo po to Bozia dała oczy, żeby robić na oko. Na oko tak, żeby po prostu było go widać. Natomiast alkohole robiłbym według proporcji, z sokiem pomarańczowym to musicie sami mniej więcej ocenić i wyczuć, ile go wlać, tak żeby pozostałe składniki również mogły się zmieścić, żeby zrobić koktajl, który nie będzie się kończył gdzieś tak w połowie, tylko żeby był w miarę do pełna. Duża ilość lodu na pewno w tym pomoże. Natomiast co? Pewnie czekacie wszyscy na recenzję, jak ten drink smakuje. Ten koktajl jest jak dla mnie zbyt ładny, żeby go mieszać. Myślę, że przemęczę się z tym alkoholem, który tutaj jest. Także lecimy. Tutaj, że tak powiem, zassałem samego syropu. Z dołu jest bardzo, bardzo słodko, aczkolwiek myślę, że te warstwy, gdy tak będziemy sobie pomalutku pić, będą fajnie, fajnie wchodzić jedna po drugiej, bo najpierw mamy taką mega mocną słodycz.
Później jest nieco kwaśniejszy sok pomarańczowy, a dzisiaj znalazłem fajny produkt, bo ten sok, który widzieliście, po pierwsze jest w małych buteleczkach, co świetnie się sprawdza w domowym barku, ponieważ jeśli macie tam litrowe czy dwulitrowe soki, to po prostu trzeba je szybko zużyć, a taki mały to starczy na jednego czy dwa drinki, ale jest to sok w 100% wyciskany z owoców. Ja kupiłem go w Kauflandzie, jest to chyba marka własna Kauflandu, nie pamiętam w jakiej cenie, ale zainteresował mnie jego skład, cena i rozmiar. Myślę, że jest to ciekawa propozycja. Jeśli ktoś z Was czegoś takiego by szukał, drinki myślę, że są świetną propozycją na weekend, czy na święto, czy na co dzień, ale oczywiście z umiarem. Bardzo podobne propozycje. Do tego potrzebujecie mniej składników. Myślę, że możecie, jak już się nauczycie, robić te koktajle, ponieważ ważne jest, żeby używać łyżki lub jak nie macie łyżki takiej jak ja, zwykłej łyżki stołowej lub lać po ściance, tak jak robiłem to w tym przypadku, to pomoże, a najbardziej pomaga fizyka i znajomość po prostu ciężkości waszych składników. Jeśli nadal oglądacie, napiszcie proszę w komentarzu, gdzie chcielibyście na wakacjach wypić takiego drinka, jak już nam wszystkim będzie wolno robić to bez przypału. Na ten moment z Wami się żegnam. Przez weekend majowy trochę te lubiane przez Was shorty się pojawią na kanale, żeby też Was z niczym nie zostawiać. Prócz tego będą recenzje. Co do planów na przyszłe odcinki, to na pewno biorę pod uwagę odcinek na 1000 subów. Ma to być coś mega fajnego. Jest to pierwsze na agendzie, więc mam nadzieję, że w maju to już na pewno uda się domknąć. Także jak widzicie, na kanale będzie się sporo działo. Jeśli jeszcze tego nie robicie z jakichś powodów, to zapraszam do subskrypcji. Oczywiście łapeczka w górę. Czekam na komentarze i widzimy się w przyszły piątek. Udanego weekendu. Do zobaczenia. Cześć!
All the layers of you. Get me through, get me through.